Krzysztof Stanowski i redakcja Kanału Zero odpowiadają na film zatytułowany Ciemna strona Kanału Zero. Były pracownik zdradza kulisy. Szymool stwierdził, że Wojtek Gola ma problem z kasami, a Wojtek odpowiada. Mortalcio poinformował, że oddaje procent zarobków na YouTubie oraz ile zarabia. Zacznijmy od głównego i zdecydowanie najdłuższego tematu. Ciemna strona Kanału Zero. Były pracownik zdradza kulisy. Tak zatytułowany materiał wywołał reakcję Krzysztofa Stanowskiego i redakcji Kanału Zero. W ostatnim czasie Kanał Zero nie ma najlepszego momentu pod względem pojawiających się negatywnych komentarzy. Co prawda Krzysztof Stanowski prawdopodobnie przywykł do medialnego zamieszania, gdzie wielokrotnie odpowiadał oponentom, natomiast tym razem do sytuacji odnoszą się również inni pracownicy projektu. Zacznijmy jednak od początku i zaznaczę, że skupię się na jednym przypadku, ponieważ przedwczoraj głos zabrał również Mariusz Zielke, natomiast to sytuacja Bartłomieja wygląda na szerzej komentowaną. Przedwczoraj po południu na Twitterze pojawił się wpis użytkownika Punkt Krytyczny wraz z jego fotografią na tle logo Kanału Zero i komentarzem: w ciągu najbliższych godzin sporo osób może zmienić swoje zdanie na temat Kanału Zero. Następnie pojawiła się informacja o publikacji filmu i ten wpis wygenerował prawie 700 tysięcy odsłon wraz z oznaczeniem w komentarzu profilu ZUS-u, ministra rodziny, pracy i polityki społecznej Agnieszki Dziemianowicz-Bąk oraz ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka. Sam post informuje: na moim kanale YouTube został właśnie opublikowany ważny dla mnie film, w którym opowiadam swoją historię pracy w kanale Zero. Opowiadam, jak to wyglądało od kulis i pokazuję ciemną stronę jednego z największych kanałów na polskim YouTubie.
Zanim ocenisz niniejszy materiał, obejrzyj go do końca. Jeśli kanał Zero zdecyduje się mnie pozwać za mówienie prawdy, to ten materiał będzie dowodem w sądzie, dlatego jest bardzo szczegółowo opowiedziany. Pracowałem w kanale Zero i dzisiaj opowiem wam swoją historię.
Autor na początku nawiązał do ostatniej afery związanej z kanałem Zero i reklamą Ancenzora VPN. Wskazał, że Krzysztof Stanowski zamiast odnieść się do zarzutów, to udaje, że sprawy nie ma, a na pytania o współpracę odpowiada emotikonami śmiechu.
Wkurza mnie ta obłuda. Udawanie wzorców moralności przez osoby związane z kanałem Zero. Zwłaszcza teraz, gdy dla kilku groszy są w stanie polecić swoim widzom podejrzaną usługę.
Kolejną informacją, jaką dowiadujemy się z filmu, jest historia wiążąca autora z kanałem Zero. W skrócie, podczas zbierania podpisów do wyborów prezydenckich przez Krzysztofa Stanowskiego, w czasie pierwszego dnia Bartłomiej Bruk, czyli twórca kanału Punkt Krytyczny, miał złożyć jako pierwszy podpis poparcia kandydatury i zapytać Krzysztofa Stanowskiego, czy nie dałby mu szansy na staż w kanale Zero. Krzysztof Stanowski odpowiedział, żeby Bartłomiej przyjechał do redakcji w celu rozmowy. 2 dni później, po krótkiej rozmowie w siedzibie kanału Zero, został mu przedstawiony pracownik, który będzie jego przełożonym. Nie zdradził tutaj jego tożsamości.
Początkowo po rozmowie z Krzysztofem miało wyglądać to tak, że miałem robić i wysyłać materiały, A może kiedyś łaskawie dostanę możliwość stażu. Pracowałem więc na czarno, a za swoją pracę nigdy nie otrzymałem wynagrodzenia.
Co istotne, patrząc na przekaz filmu, to tutaj kończy się wątek samego Krzysztofa Stanowskiego w kontakcie z Bartłomiejem. Dalej historia oparta jest o pracowników kanału Zero. Autor materiału stwierdził, że nie mógłby nigdy mówić o tym, gdyby miał umowę NDA, ale nigdy żadnej umowy nie otrzymał. Wie więc, że może mówić i wyciągać oraz pokazać wszystko, co ma i podzielić się wiedzą na temat tych ludzi.
W kanale Zero pisałem scenariusze, robiłem research i wysyłałem moje materiały do pracownika X. Moje materiały były wykorzystywane w filmach i kanał Zero na nich zarabiał.
Następnie Bartłomiej zaznaczył, że pomimo braku doświadczenia w pisaniu scenariuszy, już jego pierwszy został zaakceptowany i zrealizowany. Jest to jeden z głównych wątków tego materiału. Film opublikowany w lutym tego roku na kanale Zero, omawiający stojący w Gdyni od 8 lat rosyjski tankowiec. Bartłomiej wskazał, że materiał mógł zarobić 8000 zł, nie licząc reklam od sponsorów kanału Zero. Zaznaczył jednak, że jego pracy nie da się przeliczyć na godziny, ponieważ jest to praca twórcza i w zależności od materiałów zajmowały one od kilku godzin, a nawet całe noce.
Jednak policzyłem i w ciągu miesiąca wysłałem do kanału Zero łącznie 25 materiałów. Większość z nich to gotowe scenariusze, a mniejsza część to briefy z researchu.
Bazując dalej na przekazie Bartłomieja z tego filmu, miał on przy każdej możliwej okazji dopytywać pracownika, co dalej z ich współpracą i kiedy otrzyma umowę. Niestety był spławiany. Po miesiącu pracy i dalszym dopytywaniu miał usłyszeć: tak, tak, materiały są super, rób dalej, a może coś ci zaproponujemy. Dalszy kontakt z pracownikiem określanym jako pracownik X, który ma już tam nie pracować w kanale Zero, to historia po prostu przekładania rozmowy przez kilka tygodni.
Następnego dnia zadzwonił do mnie pracownik X w bojowym nastroju i stwierdził, że jestem bezczelny, że za jego czasów to jeszcze musiałbym im dopłacić, że mogłem się u nich uczyć.
No i cały czas w narracji autora tego kanału przewija się podkreślanie, że czekał na ocenę swojej pracy i umowę, natomiast próby kontaktu były nieskuteczne. W pewnym momencie pojechał nawet do redakcji, żeby to wyjaśnić i zamknięto mu drzwi przed nosem. Natomiast tutaj pojawia się druga część historii, która opiera się o materiał na temat wspomnianego rosyjskiego statku w Gdyni. Film został zrealizowany przez dziennikarkę Marię Stepan, który, jak stwierdził Bartłomiej, oddał po prostu ten przygotowany przez niego materiał. Liczył na empatię i wdzięczność, natomiast dziennikarka miała być miła tylko w momencie, jak go wysłał, a później, jak twierdzi Bartłomiej, pani Maria miała być wściekła z uwagi na jego błąd.
Później była na mnie wściekła, bo okazało się, że biorąc materiał od chłopaka ode mnie, który dopiero zaczyna, sama nie zweryfikowała materiału. Ja, powołując się na inne media oraz artykuły, zrobiłem własny research i napisałem scenariusz. Chodzi o materiał na temat rosyjskiego statku Katanga, który według wielu artykułów groził wybuchem.
Maria Stepan pojechała na miejsce zrealizować film i okazało się, że temat nie jest zgodny z treścią scenariusza, ponieważ informacja o możliwym wybuchu po prostu nie była prawdziwa, co miało spowodować zdenerwowanie zaistniałą sytuacją, pomimo że Bartłomiej ocenił, iż film nadal był na ciekawy temat i wygenerował wyświetlenia.
Pani Maria jednak liczyła na sensację.
Na tykającą bombę w porcie. A gdy tego nie dostała, to obraziła się i zrzuciła to na mnie, że dałem jej bubla.
Tutaj kończy się temat działań Bartłomieja z kanałem Zero i rozpoczyna się przekaz słowny na temat kulis pracy w redakcji. Wspomniał, że był kilka razy i panowała tam zawsze dziwna atmosfera, brak szacunku do współpracowników, wyzywanie ich i wyzywanie innych dziennikarzy.
Wyzywanie innych dziennikarzy, nazywanie ich zimnymi sukami czy wrednymi kurwami. Opowiadanie historii, jak to jedna z dziennikarek ma ogromne ego i pomiata ludźmi.
Stwierdził, że są plotki, ploteczki przy kawie, a później wspólne uśmiechy na programie. Natomiast niestety to rozmowy w redakcji to jedyna rzecz, na którą nie ma potwierdzenia, bo nie ma w zwyczaju nagrywać prywatnych rozmów. Dalej przekazał, że może potwierdzić, iż kanał Zero nie nagrywa o niektórych tematach, niektóre po prostu mają być blokowane z góry.
I żeby nie było, ja nie chcę niszczyć kanału Zero. Decyzja o nagraniu tego filmu dojrzewała we mnie przez wiele miesięcy.
Usłyszeliśmy, że nie chce żadnych pieniędzy od Krzysztofa Stanowskiego. Był już na to czas, nikt nie odezwał się do niego przez 8 miesięcy i nie otrzymał dokumentu potwierdzającego, że był w kanale Zero i mógłby taki dokument pomóc mu w dalszej karierze po prostu w CV. Finalnie wyciągnął doświadczenie z tej sytuacji, ale kto chciałby pracować bez umowy, bez wynagrodzenia i będąc źle traktowanym.
Moja perspektywa jest taka, że poświęciłem ponad miesiąc życia ostrego zapierdolu. W tym czasie miałem swój ślub, pierwsze urodziny dziecka, a mimo to siedziałem po nocach i pisałem scenariusze.
Stwierdził, że wszystko to, żeby na koniec pracownik kanału Zero, którego nazywa pracownikiem X, oznajmił mu, że jest bezczelny, bo domaga się wynagrodzenia za swoją pracę. Pojawiło się potem stwierdzenie, że Krzysztof Stanowski, pomimo przekazów medialnych o dobrym wynagradzaniu pracowników, jest Januszem biznesu, czy to, że Konopski w kanale Zero ma wywoływać efekt bólu, że głupkowate newsy mają większe wyświetlenia niż ich filmy, po czym pojawiła się analiza autora, że błędem jest decyzja o reklamie VPN-a, czy że kanałowi Zero spadają wyświetlenia. No i tutaj kończymy temat przekazów autora i przejdźmy do wydarzeń z ostatnich 2 dni na Twitterze, ponieważ Krzysztof Stanowski odpowiedział na pytania dotyczące tej publikacji słowami: nie chcę się nad nim znęcać, wiele osób przychodzi się sprawdzić, sprawdzają się i zostają na długo i fajnie sobie żyją. Cóż, to nie ten przypadek. Dla mnie nauczka, by być ostrożniejszym, komu daję szansę. A na kontrę od użytkownika, jakie znęcać się, jak gość otwarcie mówi, że pracował przez miesiąc, Krzysztof Stanowski odpowiedział: próbował się załapać i się nie załapał, prosta historia. Dodatkowo najwidoczniej nie wzbudził sympatii, co zawsze utrudnia relacje. W odpowiedzi na ten wpis Bartłomiej stwierdził: daję szansę na oddawanie swojej pracy za darmo, może zrób program twoje 5 minut jak Freeze oraz, czyli mam potwierdzenie, że było więcej ofiar nieuczciwego pracodawcy Krzysia. Jeśli chodzi o wpisy Bartłomieja, to pojawia się również jeden ciekawy dla całej sytuacji, ponieważ odnoszący się do pracownika, który miał go długo ignorować, mówić, że mu odpowie, a tak naprawdę nie dawać satysfakcjonującego dla niego feedbacku oraz tego, co będzie dalej, ponieważ na komentarz o treści nie masz wrażenia, że najbardziej to wydymał cię pracownik X, o którym nie chcesz wspominać, odpowiedział: mam, ale on nie jest osobą publiczną. Słabe byłoby ujawnianie jego tożsamości, żeby obrzucić go błotem z imienia i nazwiska. Natomiast w innym wpisie kolejnego dnia przekazał, cytując: zasady są proste, płaci się za wykonaną pracę, praktyka branżowa natomiast zakłada rozliczanie za użyte materiały. Dodał, że nie chciał pieniędzy za materiały, które nie zostały wykorzystane i mówił o tym w filmie. Nie chodziło o wynagrodzenie, a jedynie wielokrotnie prosił o potwierdzenie współpracy potrzebne do CV. Wróćmy jeszcze na chwilę do dalszej reakcji Krzysztofa Stanowskiego, który na wpis dziennikarza Łukasza Ciony informującego, że sam kiedyś pracował 3 miesiące za darmo w redakcji sportowej TVP3 Katowice, czyścił puchary, parzył kawę i robił materiały. Minęło tego momentu 20 lat i zmieniły się czasy, ale po drugie reguły były znane od początku. Rozumiem chłopaka i nie powinno dojść do takiej sytuacji i po prostu najłatwiej, gdyby doszło do porozumienia, Krzysztof Stanowski odpisał. Różnica więc polega na tym, że ty pracowałeś, a kto inny dopiero chciał pracować, ale się odbił. Rzeczywiście wynika z tego nauczka, koniec z dawaniem szans na pokazanie swojej wartości przypadkowym ludziom. Wiele osób weszło do zawodu, czy to przez Weszło, czy to poprzez Kanał Zero. Niektórzy zostali w tej branży gwiazdami, często w różnej formie mi dziękują, ale widocznie czas z tym skończyć. Na kolejny komentarz sugerujący, że jeśli faktycznie wykorzystali jego materiały, to powinien otrzymać z czystej przyzwoitości zapłatę, Krzysztof Stanowski odpowiedział, cytując słowo jeśli, a na pytanie, czy może koniec z bezpłatnymi stażami, stwierdził, nie stosujemy bezpłatnych staży i w odpowiedzi na sugestię, czy nie mogą załatwić tego polubownie, odpowiedział, możemy polubownie, oczywiście, może nas przeprosić. Przejdźmy do reakcji innych pracowników Kanału Zero i w obronie Marii Stepan stanęła dziennikarka Kanału Zero Joanna Pinkwart, która przekazała, problem z tym chłopcem, który nie wiem jak się nazywa, polega na tym, że on nie pracował w Kanale Zero. Jeśli dobrze rozumiem, zrobił jeden scenariusz na próbę, który wsadził na minę Marysie Stepan i to była jedyna rzecz, która pojawiła się na antenie. W redakcji widziałam go raz, jak przyszedł mówiąc, że na wiecu prosił o rozmowę z Krzysztofem. Jakby pracował u nas, to chyba by pokazał w swoim filmie jakieś przykłady tej pracy, oprócz materiału, który jak sam mówi, źle zdokumentował. Myślę, że lepiej, żeby na przyszłość zajął się tym, co potrafi, bo podobno gdzieś tam pracuje i coś tam robi. Nie znęcajcie się nad nim, może jak dorośnie, będzie świetnym księgowym czy coś. W odpowiedzi Bartłomiej odpisał, ja wsadziłem Marię na minę, przekazałem informację i tutaj cytat. Zbiornikowiec Katanga służył do przewozu ropy i zdaniem naszego informatora może być tykającą bombą chemiczną. W jej wnętrzu mogą gromadzić się silne wybuchowe gazy. Źródłem informacji były Radio Z, Business Insider, Interia, Onet oraz Money. Maria również tego nie zweryfikowała. Każda informacja medialna zawiera fragment o gazach. Dopiero na miejscu osoba zarządu portu poinformowała ją, że wybuch raczej nie grozi. Poza tą jedną kwestią było jednak dużo informacji i materiał wyszedł ciekawy, o czym świadczy choćby liczba wyświetleń. Tutaj tak uzupełniając i co warte podkreślenia, informacja o rzekomej możliwości wybuchu pochodziła od anonimowego, wychodzi na to informatora Radia Z, a reszta portali, które były podane, po prostu cytowała ją, zaznaczając, dowiedziało się Radio Z, czy informuje Radio Z, więc prawdopodobnie Informacja pochodziła z jednego źródła i nie była weryfikowana przez kolejne portale, tylko po prostu cytowana. Idąc jednak dalej na komentarz użytkownika Twittera z prośbą o jedną weryfikowalną informację mającą być dowodem na użycie właśnie pracy Bartłomieja w kanale Zero, zobaczyliśmy rozwinięcie korespondencji z panią Marią Stepan, gdzie 26 stycznia wysłał scenariusz, potem 27 stycznia przekazał, iż słyszał o realizacji materiału o rosyjskim statku i czy mógłby pojechać z Marią Stepan na miejsce, jednak kolejnego dnia otrzymał informację, że z kilku powodów nie może pojechać, jak legitymacja, plan zostania być może dłużej, czy kwestia nowego operatora. Bartłomiej odpisał OK, a kilka dni później zapytał, jak nagrania i kiedy ukaże się film, na co Maria Stepan odpisała, cytując: połowiczny sukces, montujemy w przyszłym tygodniu, mam teraz co innego na głowie, ale co istotne, kilka dni później pani Maria Stepan, patrząc na rozmowę, sama z siebie wysłała mu link do filmu. Tak więc patrząc na ten fragment korespondencji nie widać sygnału, żeby Maria Stepan była zła na Bartłomieja, albo po prostu mu to w jakikolwiek sposób przekazała w tej rozmowie, po prostu wysłała film po zrealizowaniu sama z siebie, a dalszej części nie zobaczyliśmy, chociaż rozmowa była kontynuowana, o czym może świadczyć strzałka na dole, jeśli chodzi o WhatsAppa. Natomiast Robert Mazurek przekazał, że Krzysztof Stanowski nie potrafi nikomu odmówić i przyjmuje na staż lub tymczasowo ludzi, którzy się do tego nie nadają. Snują się oni później po redakcji i nikt nie wie, czym się zajmują. Pożytku z nich dla widzów i kanału żadnego, ale są. Krzysztof Stanowski nie potrafi nikogo zwolnić. Jeśli ktoś bardzo, bardzo się nie nadaje i do Krzysztofa to w końcu dociera, to czeka, aż ten ktoś sam odejdzie. Czasem trwa to bardzo długo. Pana, który ponoć pomagał w materiale o Katandze, w ogóle nie kojarzę. Nie sądzę, bym go kiedykolwiek spotkał, choć przez tą redakcję codziennie przewijają się tłumy gości, więc teoretycznie to możliwe. Z pewnością sformułowanie, że pracował dla kanału Zero, to piramidalne nadużycie. Dodatkowo wypowiedź się w tej sprawie postanowili Tede i Wuwunio.
Ukazujące najprawdziwszą prawdę o kompromaty na Krzyśka, znaczy na Kanał Zero oczywiście.
Tak zwane kompromaty.
Ja oglądałem te kompromaty i chciałem tylko powiedzieć ze swojej perspektywy, ale to jest oczywiście żadna perspektywa, bo jak wiadomo, ja tu bywam tylko rano, ale tego gościa, co tam zrobił taki 17-minutowy materiał, jak tutaj był praktykantem i tak dalej, tutaj gadaliśmy w kuluarach, nikt go nie widział na żywo. Ale jedna osoba mówiła, że chyba wie, który to był.
Ktoś pewnie widział. Chyba wie, tak, że on podobno był krótko bardzo, raz i no, nie sprawdził się.
Że raz był. Że raz.
Dużo osób się tu przewija, którzy są krótko.
Jaki będzie finał tej sytuacji, nie wiemy, być może Krzysztof Stanowski skontruje chociażby w formie materiału lub jakoś szerzej odniesie się do tej publikacji. Natomiast jeśli chodzi o Bartłomieja, to na jego Twitterze pojawił się wpis o treści. Myślę, że to powoli koniec afery stażowej. Pora zrobić sobie detoks od internetu po tych intensywnych 24 godzinach. Widziałem oświadczenia i komentarze ze strony kanału Zero. Nie chcę tego dalej mielić. Mam takie przemyślenia, że oni mają swoją perspektywę, a ja mam swoją. Najpewniej prawda leży po środku. Niedługo na moim kanale pojawi się 2,5 godziny film dokumentalny o historii Sylwestra Wardęgi. Jeśli kogoś z Was to interesuje, to zachęcam do zajrzenia na kanał. Zmieniamy temat, wiem, poprzedni był długi, ale krócej się tego nie dało pracować, żeby tak w miarę wszystko przedstawić. Natomiast Wojtek Gola zareagował na niekorzystną wypowiedź Szymoola na jego temat. Powrót Szymoola do Polski w ostatnim czasie skutkuje dość sporą ilością wypowiedzi z jego strony, a większość z najgłośniejszych dotyczy tematyki I właśnie w wywiadzie dla MMA bądź na bieżąco postanowił wspomnieć w formie, jak określił lika, o Wojtku Goli.
Wojtek Gola to przegrywa w kasynie pieniądze i to tak potężnie, tylko nie jestem pewien, czy z moim kodem, czy nie, mam nadzieję, że z moim. <laughs> Ale no, na pewno by nas na pewno nas łączy jedno hobby, czyli hazard.
Czyli mielibyście o czym porozmawiać na programie.
O, nie wiem, czy Wojtek by chciał o tym porozmawiać, bo to ja teraz wyciągam takiego lika, do którego Wojtek pewnie się nawet nie przyzna, ale tak.
No i fragment tego wywiadu udostępniony na TikToku dotarł do Wojtka, który postanowił odpowiedzieć słowami: Boże, ale że Szymool ma jeszcze czelność, nie znałem go od tej strony. Po pierwsze, nie gram w kasy online, po drugie, jak już pójdę pograć, to ze znajomymi for fun, raz na jakiś czas, a nie żeby przegrać majątek, co za czasy. Automatycznie pojawiły się komentarze, że każdy, kto ma problem z hazardem, tak mówi, lub że i tak się nie przyzna, albo nawet oceniający jego sytuację finansową, że jest niby spłukany. A Wojtek zareagował na takie sugestie komentarzem o treści, że co, kupiłem dom, inwestuję pieniądze, rozwijam biznesy, od zawsze chciałem zadbać o przyszłość swoich bliskich, jak i o swoją i nie jestem na tyle głupi, żeby przegrać życie. Niedługo nie będę mógł pójść do kina z dziewczyną, pozdrawiam. Mortalcio z ekipy Friza zdradził, ile zarabia jego kanał. Informacja bardziej w kategorii ciekawostki, natomiast w przypadku Mortalcia wprost pojawiła się odpowiedź, że od zarobków z kanału YouTube'owego oddaje procent. Nie dowiedzieliśmy się jednak, jaka konkretnie część jest oddawana zapewne spółce Ekipa, natomiast zdradził, że w przypadku produkcji na jego kanale każdy 1000 wyświetleń generuje około 45 zł.
Dodałem film Wielka Mafia Influencerów. Ma on 35 minut, zrobił 550 tysięcy wyświetleń i zarobił 16 700 zł. Jeden film.
Podobnych filmów na główny kanał Mortalcio potrafi zrobić 12 miesięcznie, co chociażby w sierpniu spowodowało wygenerowanie 156 tysięcy złotych samych reklam. Zaznaczył jednak, że w to nie wchodzą współprace, które są atrakcyjne i dobrze płatne. W przypadku współpracy jest to kwestia tego, na jakie świadczenia reklamowe zdecyduje się twórca i reklamodawca, natomiast Mortalcio miał mieć nawet łączone pakiety za nawet kilkaset tysięcy złotych.
Koła, no. No to u mnie na przykład zdarzały się współprace za kilkaset tysięcy, ale to już były naprawdę solidne pakiety łączące wszystkie czy jakieś wyceny na współpracę i tak dalej, no to jak już bierzesz duży pakiet, no to potrafi to wchodzić w setki tysięcy.
Na dzisiaj to tyle, pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 5 rano macie tutaj na kanale takie treści. Dzisiaj zresetowała się podbicia, jeśli możecie i oczywiście chcecie, zostawcie lajka, następnie podbijcie materiał, sprzyja to w rozwoju kanału lub w sekcji komentarz do boku. Na aplikacji mobilnej wystarczy zostawić lajka i wyskakuje taka opcja, ale pewnie większość osób już wie. W tym miejscu wyświetla się miniatura z przedwczoraj. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.